Szanowni Państwo, po pierwsze dziękuję w imieniu Polskiej Grupy Zbrojeniowej za zaproszenie na tę konferencję, bardzo ważną konferencję z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, ale też z punktu widzenia rozwoju polskiego przemysłu zbrojeniowego, szczególnie w zakresie, o którym dzisiaj mówimy. Drodzy Państwo, obrona powietrzna to kluczowa, ma ogromne, kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa i funkcjonowania współczesnego państwa oraz tak naprawdę możliwości skutecznej realizacji zadań tego państwa i zadań, które postawiono przed siłami zbrojnymi. Ma to także odzwierciedlenie w programach, o których była tutaj mowa, o programach w ramach modernizacji polskich sił zbrojnych, które Wojsko Polskie zakłada. Proszę Państwa, jeszcze mniej więcej trzy czy nawet dwie dekady temu zagrożenia z powietrza były dość oczywiste. Mogliśmy się spodziewać ataków lotniczych, śmigłowcowych czy choćby rakietowych, ale dziś rzeczywistość pokazuje zupełnie nowe podejście do potrzeb, jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą. Teraz przy obecnym gwałtownym rozwoju techniki mamy do czynienia z bardzo niekonwencjonalnym podejściem do tworzenia zagrożeń nad naszym niebem i zagrożeń, nad, zagrożeń, które pojawiają się w ogólnym bezpieczeństwie na świecie. Czy, czy mamy do czynienia de facto z potrzebą chronienia infrastruktury krytycznej, choćby naszych najnowszych rozwiązań w zakresie dostaw gazu do Polski, mówimy o terminalach gazowych, czy mówimy o magistralach kolejowych, nie potrzeba skomplikowanych produktów, nie potrzeba wyrafinowanych rozwiązań, aby zagrozić ciągłości dostaw, czy chociażby paliw, czy ciągłości dostaw na szlakach kolejowych. Drodzy Państwo, bezzałogowce, które w ostatnim okresie pojawiają się na łamach mediów, tworzące zagrożenie, to jest coś, czego jakiś czas temu jeszcze nie mieliśmy w świadomości, że będzie stanowiło aż takie zagrożenie. Dziś musimy się również na tego rodzaju problemy przygotować. Drodzy Państwo, działania poniżej progu wojny to w zasadzie działania równorzędne dziś wobec konfliktu symetrycznego.
Tego rodzaju działania potrafią czynić równie dotkliwe szkody jak konwencjonalny atak, jak uderzenie konwencjonalnymi środkami. Uderzenie w podbrzusze danego kraju, w miękkie elementy naszej infrastruktury, nie do końca czy do dziś, czy, czy jeszcze do niedawna niezbyt chronione, może spowodować większe zagrożenie i większą destabilizację w państwie niż konwencjonalny atak nadchodzący od strony jednej czy drugiej granicy. Proszę Państwa, odpowiedzią na tego rodzaju wyzwania jest między innymi rozwój narzędzi, którymi będziemy się posługiwać, pozwalających narzędzi pozwalających na skuteczną obronę przed tego rodzaju zagrożeniami. I mówiąc tak naprawdę o systemie obrony powietrznej Rzeczpospolitej Polskiej, o tym, jak zamierzamy ją bronić, jak zamierzamy, jakie możliwości zamierzamy wykorzystać, musimy pamiętać o tym, że potencjał Wojska Polskiego budowany jest między innymi przez przemysł zbrojeniowy, w tym w szerokim zakresie przez polski przemysł zbrojeniowy. Wyzwania, jakie są stawiane przed siłami zbrojnymi, to także wyzwania, które, których rozwiązaniem powinno leżeć w gestii przemysłu zbrojeniowego, naszych przedsiębiorstw i, i rozpoczynając jakąkolwiek dyskusję, czego Wojsko Polskie potrzebuje, musimy się też zastanowić, jak możemy te zdolności zapewnić, czy tylko li w oparciu o własne zasoby, czy będziemy korzystali również z technologii pozyskanych z państw trzecich i wspólnie będziemy tworzyli te rozwiązania. Dobrze wiemy, że obrona powietrzna, drodzy Państwo, to trzy filary: radiolokacja, zarządzanie walką i oczywiste elementy, czyli efektory. W każdym z tych obszarów polski przemysł ma dekady doświadczeń lepszych i gorszych. Doświadczeń z nowoczesną technologią, ale i doświadczeń z postsowieckimi rozwiązaniami, które do dziś są stosowane w Polsce i na świecie. Ale staramy się cały czas, aby te nasze doświadczenia coraz bogatsze wykorzystywać w kolejnych podejściach do przygotowań, do zrealizowania potrzeb polskich sił zbrojnych. Nasza dzisiejsza rzeczywistość, teraźniejszość to oczywiście systemy SOŁA, Bystra, Poprad Piorun i Pilica Pioruna mogliście Państwo oglądać przed wejściem na salę dzisiejszej konferencji. Produkt polskiego przemysłu bardzo skuteczny, pożądany również na innych rynkach. Polski przemysł dokonał pewnego, pewnej przebudowy swoich zdolności i wykorzystując rozwiązania z lat ubiegłych doszedł do takiego oto produktu, który rzeczywiście realizuje swoje zadania i jest dostarczany do polskich sił zbrojnych w coraz większej liczbie. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że więcej szczegółów, jak zamierzamy budować w przemyśle te zdolności, jak zamierzamy wyjść naprzeciw oczekiwaniom polskich sił zbrojnych, znajdziecie Państwo w, między innymi w wystąpieniu jednego z moich współpracowników, pana dyrektora Borejki, który jest jednocześnie w Polskiej Grupie Zbrojeniowej odpowiedzialny za realizację najważniejszego projektu przygotowywanego dla polskich sił zbrojnych, czyli systemu krótkiego zasięgu znanego Państwu pod kryptonimem Narew. Ale miejmy też świadomość, że niewykorzystany potencjał polskiego przemysłu to też problem w podtrzymywaniu zdolności. Niestety nie możemy sobie dziś pozwolić na to, aby odsuwać na półkę i zaprzestawać serwisowania czy obsługi jakiegokolwiek elementu wyposażenia polskich sił zbrojnych. Zakłady wchodzące w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej cały czas zapewniają bezpieczeństwo użytkowania, bieżącą obsługę, serwis, modernizację każdego rozwiązania, które polskie siły zbrojne w tej chwili używają, którego byliśmy producentami bądź zdobyliśmy zdolności serwisowe. Wspomniana przeze mnie Narew to ogromna szansa nie tylko dla zwiększenia bezpieczeństwa polskich sił zbrojnych w zakresie realizacji zadań, zwiększenia bezpieczeństwa całego kraju, ale to też jest skok technologiczny dla polskiego przemysłu zbrojeniowego, w tym dla Polskiej Grupy Zbrojeniowej wchodzących w jej skład, tak jak mówiłem, przedsiębiorstw. Kilkanaście spółek z grupy będzie uczestniczyło w tym projekcie. Ale ten projekt nie może się udać bez państwa, bez żołnierzy, bez sił zbrojnych, bez tych, którzy użytkują, którzy wykorzystują, którzy planują wykorzystanie dostępnych rozwiązań i planują, planują, jak ma wyglądać użycie i bezpieczeństwo, jak ma, jak ma być zapewnione bezpieczeństwo. Dlatego liczę na to, że współpraca przy projekcie Narew, tak jak i przy wielu innych, które wspólnie tworzymy, będzie bardzo dobra, jeszcze lepsza niż do tej pory, bo mamy olbrzymie wyzwanie. Olbrzymie wyzwanie zrealizowania projektu o wartości dziesiątków miliardów złotych przewidzianego do realizacji na kilkanaście lat pozyskiwania, a potem na trzydzieści lat co najmniej obsługi użytkowania bieżącego, jak i również przygotowania do ewentualnej modyfikacji czy modernizacji.
Program nie powiedzie się, tak jak powiedziałem, bez Państwa udziału. I takie konferencje, panie generale, panie komendancie, są niezbędne do tego, abyśmy wspólnie wymieniali się swoimi obserwacjami, dzielili się tym, czym jesteśmy w stanie, to co, tym, czym, co jesteśmy w stanie wnieść do tego projektu, bo obrona przeciwlotnicza, obrona polskiego nieba jest jakby pierwszym i najważniejszym filarem naszego, naszej ogólnej obrony i wydaje mi się, że środki, jakie przeznacza minister obrony narodowej na realizację tych zadań, z każdym rokiem coraz większe, a decydując na otwarcie, rozpoczęcie realizacji tego projektu, zdawał sobie sprawę, jak ważna jest rola systemu krótkiego zasięgu w polskiej obronie polskiego nieba. Więc myślę, że efekty dzisiejszej konferencji, jutrzejszych obrad wspomogą też nasze patrzenie na to, jak należy to zrealizować, jak wykorzystać efektywnie wszystkie dostępne elementy i środki finansowe naszego państwa do tego, aby zrealizować zadanie postawione przed nami. Jeszcze raz dziękując panu komendantowi, panu generałowi, wszystkim organizatorom i, ucze- i uczestnikom tego dzisiejszego wydarzenia, życzę owocnej dyskusji i żeby ta dyskusja przekuta została na wymierne efekty dla bezpieczeństwa sił zbrojnych. Bardzo dziękuję.